Teraz za pomocą łyżeczki robimy taką piękną falbankę. pięćset gramów mąki, dwie duże łyżki. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani smakosze. Dziś przychodzę do Was z dwoma przepisami. Na pierogi, na słodko, a także na słono. Przygotujemy razem pierogi z serem, z cebulką i suszonymi pomidorami, a także pierogi, które smakują a la szarlotka. Mam nadzieję, że te przepisy Wam się spodobają i przygotujecie te pierogi w swoim domu. Wcześniej jednak, zanim zaczniemy przygotowywać te pyszności, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zaczynamy przygotowywanie ciasta. Zaczynamy przygotowywanie oczywiście od zrobienia idealnego ciasta. Do ciasta potrzebujecie tylko trzech składników takich podstawowych jak tradycyjne ciasto na pierogi, a mianowicie mąka, gorąca woda, a także sól. Za chwilę powiem Wam dokładne proporcje. I ciasto będzie takie samo zarówno do pierogów słodkich, jak również słonych. My zaczniemy od pierogów słonych. Do przygotowania ciasta potrzebujecie pięćset gramów mąki pszennej. Ona ląduje teraz w dużej misce, bo ja zawsze początkowo wyrabiam ciasto w misce, a później dopiero na stolnicy. Potrzebujecie również dwieście dwadzieścia mililitrów gorącej wody, dlatego ja już leję tę wodę do szklanki i za chwilę ona wyląduje tutaj. Przygotujcie sobie również pół łyżeczki soli i całość dokładnie wymieszamy, a później zagnieciemy do uzyskania jednolitego ciasta. Zanim jednak wlejemy tutaj gorącą wodę, pół łyżeczki soli, mieszamy sól razem z mąką i ląduje teraz w środku gorąca woda. Na początku wymieszamy sobie te wszystkie składniki i za chwilę będziemy ciasto zagniatać na stolnicy. To potrwa dosłownie chwilę, jednak warto tutaj podkreślić, że gotowe ciasto należy odstawić na piętnaście minut, wtedy jest niezwykle elastyczne. Zobaczcie, wstępnie jest to ciasto już wymieszaną, wymieszane. Teraz ciasto przekładam na stolnicę i wyrabiamy do momentu, aż będzie ono gładkie, jednolite. Zagniatamy, zagniatamy. To potrwa dosłownie chwilę. Ciasto jest cieplutkie, dlatego uważajcie. Zobaczcie, ciasto już wstępnie zagniecione. Za chwilę to ciasto wyląduje pod miską, gdzie będzie odpoczywało. Będzie elastyczne i z takiego ciasta wychodzą naprawdę rewelacyjne pierogi. Jak widzicie, ciasto mam już przykryte miską. Niech ono teraz odpoczywa piętnaście minut. Ja w międzyczasie przygotuję jeszcze jedno ciasto, bo chcę, by wyszło tych pierogów jednych, jak i drugich zarówno po czterdzieści sztuk. Skoro ciasto nam leżakuje, przygotujmy sobie pierwszy farsz, słony farsz. Będzie potrzebna Wam na pewno jedna średnia cebula. Ja teraz cebulę obiorę, pokroję w kostkę i usmażę na oleju. Widzimy się, jak będę ją kroiła.
Zobaczcie, cebula jest już obrana. Teraz kroję ją w drobną kostkę. Nie, oczywiście nie musicie kroić jej w kostkę, jednak później o wiele łatwiej jest lepić pierogi. Kroję cebulę i my się widzimy, jak będziemy wykładać ją na patelnię, jak będziemy smażyć ją na naszym tradycyjnym piecu. Także dosłownie za minutkę się widzimy. Patelnia jest gotowa, wylejcie na nią maksymalnie dwie łyżki oleju. Wyłóżcie cebulę, jak zacznie się, jak się podgrzeje ta oliwa i smażcie. Widzicie, u mnie bardzo szybko to się wszystko podgrzewa, bo ta kuchnia naprawdę bardzo szybko wszystkie tutaj mi naczynia grzeje. I smażymy do momentu, aż cebula zmięknie, jak się pięknie zeszkli i to będzie dodatek do naszego sera. Zobaczcie, cebulka jest gotowa, ja już ją ściągam. Za chwilę będziemy dodawać ją do naszego sera, a później tylko sól, pieprz, a także suszone pomidory. Teraz na dalsze przygotowywanie farszu potrzebujemy czterysta gramów sera twarogowego. I mam tutaj już ser w środku. Teraz za pomocą widelca rozgnieciemy ser. Później do środka wrzucę podsmażoną cebulę, a także dwie czubate łyżki pokrojonych suszonych pomidorów. I teraz, tak jak Wam mówiłam, rozgniatamy ser. Za chwilę wyląduje tutaj podsmażona cebulka, a także suszone pomidory. Ser wstępnie już jest rozgnieciony. Dodajemy do środka cebulkę. Za chwilę dodam również tutaj pomidory. Doprawimy solą, pieprzem i farsz będzie gotowy. I dwie duże łyżki pomidorów z zalewy ląduje tutaj w środku. Teraz całość dokładnie mieszamy. Jeśli chcecie, oczywiście możecie dodać więcej, możecie dodać również łyżkę tego oleju, który jest w pomidorach. Na pewno wasz farsz będzie rewelacyjny, ale my teraz dodamy również sól do smaku, a także pieprz. Całość dokładnie mieszamy. Skoro farsz jest już gotowy, zagniatamy sobie ponownie ciasto. Zobaczcie, to ciasto leżakowało, ono jest naprawdę fajne, elastyczne. Ja sobie teraz przekroję go na pół. Tak prezentuje się w środku i rozwałkuję ciasto i będziemy za chwilę lepić pierogi. I ciasto rozwałkowujemy i za chwilę będziemy wykrywać kółka. Ja będę wykrywała kółka za pomocą ringu cukierniczego. Wy oczywiście możecie użyć sobie szklanki.
Już powolutku kończymy rozwałkowywać ciasto. Ono jest cienkie oczywiście, jeśli chcecie, możecie jeszcze cieniej je rozwałkować. Kto jak najbardziej lubi, przygotujcie sobie teraz szklankę, przygotujcie sobie ring cukierniczy. I teraz właśnie za pomocą ringu lub szklanki wykładamy kółka. Ja za chwilę będę um, rozwałkowywać i wykrawać kolejne kółka, ale teraz pokażę Wam, jak przygotowuję pierwszego pieroga. I na środek wykładamy farsz, żeby było troszkę pomidora suszonego, troszkę sera. Całość dokładnie teraz ugniatamy. Jego jest tutaj, jak widzicie, naprawdę dużo. Zgnie- składamy teraz na pół i zaczynamy lepić pieroga. Za chwilę Wam pokażę mój patent na piękne pierogi, pierogi w kształcie kwiatuszka. Pamiętajcie jednak o dobrym zlepieniu tych boków. Zobaczcie, tak prezentuje się teraz pieróg, a za pomocą łyżeczki tworzycie piękny kształt. I właśnie tak oto powstaje piękny pieróg. Wyrabiam kolejne pierogi i za chwilę zobaczycie efekt końcowy, jak będę miała tutaj gotowe pierogi. Zobaczcie, połowa pierogów jest już gotowa. Ja teraz te pierogi na słono wrzucę do gotowania. Za chwilę je wyjmiemy, a w międzyczasie przygotujemy drugi farsz. A mianowicie do pierogów, które smakują a la szarlotka, potrzebujecie jedną kostkę twarogu, potrzebujecie również dwieście gramów prażonych jabłek i to wszystko. Tylko te dwa składniki, całość dokładnie wymieszajcie i pyszny farsz jest gotowy. A jeśli chcecie, możecie dodać również odrobinę cynamonu i pierogi a la szarlotka będą gotowe. Za chwilę wyrabiamy drugi farsz i gotujemy te pierogi na słono. Za chwilę rzucam już te pierwsze pierogi na słono, jednak wcześniej przygotujmy sobie farsz do słodkich pierogów. Kostka twarogu, jabłka prażone. Ja mam tutaj swojskie domowe jabłka prażone. Przepis znajdziecie oczywiście u mnie na profilu. Są to papierówki, stąd też są one takie jasne. Jak prażyłam jabłka, dodałam również sok z cytryny. To ułatwiło, że jest taki piękny kolor. I teraz za pomocą widelca wszystko ugniatam i farsz jest gotowy. I zobaczcie, farsz jest gotowy. Jeśli chcecie taki ser, oczywiście można przepuścić przez praskę. Dodajcie szczyptę z cynamonu. Ja przyznam się szczerze, że zapomniałam wziąć tego cynamonu, ale bardzo chętnie bym tutaj cynamon dodała. I za chwilę pierogi będziemy lepić. Rozwałkujemy ciasto, tak samo bardzo cienko składamy, zwijamy, a później już będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Pierogi na słono lądują teraz do garnka z gotującą się wodą. Za chwilę już będziemy je gotować, także zobaczcie, woda się pięknie gotuje.
Przygotuję sobie również łyżkę do zamieszania i pierogi wrzucam. One się muszą gotować do momentu wypłynięcia. Czekamy jeszcze jakieś trzydzieści sekund i pierogi będą gotowe. Szybciutko wykładamy, gotujemy, a Wy za chwilę zobaczycie efekt końcowy. W sumie nie, przygotujemy drugie pierogi, a efekt końcowy oczywiście zobaczycie, jak będą zarówno pierwsze pierogi gotowe na słono, jak również na słodko. Pierogi są już gotowe, one się ugotowały, dlatego ja je już wyciągam. Za chwilę lepimy drugie i później zobaczycie efekt końcowy. Zobaczcie, jak prezentuje się tutaj pierwszy. Wyciągam kolejne pierogi. Są naprawdę rewelacyjne. Zobaczcie, ciasto, druga połowa ciasta jest rozwałkowana. Za pomocą ringu cukierniczego również, tak jak poprzednio, wykrawam sobie ciasto. Rozwałkujcie sobie na grubość, jaką najbardziej lubicie. Jeśli jest ciut za grubo, to tak jak ja, mm, poprawcie ciasto w dłoniach. I teraz do środka idzie farsz serowo-jabłkowy. Farszu oczywiście, tak jak w przypadku słonego, nie żałujemy i za chwilę zlepiamy dosłownie tak samo jak w przypadku pierwszego farszu. Zobaczcie, pieróg z farszem z jabłek i sera jest gotowy. Z farszem a la szarlotka. Teraz za pomocą łyżeczki, tak samo jak w przypadku pierogów słonych, robimy piękną chmureczkę, pięknego kwiatuszka. I tak tworzymy kolejno pierogi, aż wyrobimy wszystkie pierogi, będziemy również je gotować. Słodkie pierogi. Połowa porcji jest już prawie gotowa. Teraz przygotuję jeszcze jednego pieroga. Właśnie teraz będę wykładała farsz. Zobaczcie, ja zagnietam tak samo je jak pierogi na słono. Powstają takie piękne chmurki i za chwilę wrzucamy je na gotującą się wodę, a Wy zobaczycie efekt końcowy słonych pierogów, a także słodkich.
Nie będę ja borszczu jadła, bo by mi nie kunia zbladła, tylko będę mleczko piła i będę się rumieniła. Tylko będę mleczko piła i będę się rumieniła. Oj, poszła Josek, poszła, oj za starego osła, oj stary będzie robił, a Josek będę rosła. Oj stary będzie robił,
Moi kochani smakosze, pierogi prezentują się rewelacyjnie. Są mega duże, także bardzo szybko się można nimi najeść. Oczywiście Wy twórzcie ulubionej wielkości pierogi. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak ich spróbować. Dlatego w dłoń biorę pieroga na słodko, biorę również pieroga na słono i ich teraz smakuję. A Wam za dziś serdecznie dziękuję. My oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Cieszcie się wspaniałym smakiem razem ze mną. Do zobaczenia już jutro.